Mobbing a praca. Kiedy mamy do czynienia ze zjawiskiem mobbingu? Kiedy to nie jest mobbing, a będzie dyskryminacja, a może molestowanie, czyli każde nieakceptowane zachowanie tutaj osoby drugiej. Proszę Państwa, definicja mobbingu, ale to się nie kończy tylko na definicji, bo mamy kilka rodzajów mobbingu, ale najważniejsze jest to, jaka jest rola w tym wszystkim pracodawcy. Jakie obowiązki ma pracodawca wobec swoich pracowników, jakie obowiązki narzuca ustawa Kodeks pracy na pracodawcę, aby działał, aby tutaj działania te były przeciwko przemocy w miejscu pracy, żeby były skuteczne. Proszę Państwa, tego wszystkiego dowiecie się Państwo na szkoleniu. Powiem Państwu o obowiązkach pracodawcy. Jest to pierwszy etap, aby przeciwdziałać tym zjawiskom niepożądanym. Oczywiście też powiem Państwu, jakie są rodzaje mobbingu i kiedy ten mobbing występuje, a kiedy mamy do czynienia z nierównym traktowaniem w zatrudnieniu. Nazywam się Kalina Kaczmarek. Prowadzę działalność konsultingowo-szkoleniową w zakresie twardego HR-u. Specjalizuję się w problematyce prawnej ochrony pracy jako doradca i współpracownik przedsiębiorstw i instytucji. Posiadam 20-letni staż pracy w tej dziedzinie. Serdecznie zapraszam na szkolenie. Macie Państwo dostęp do tego szkolenia przez 24 godziny na dobę. Możecie Państwo sobie odsłuchać tego szkolenia w każdym dogodnym momencie i czasie dla Państwa. Nagranie oczywiście jest zaraz dostępne po tylko zarejestrowaniu i zakupie danego szkolenia. Dziękuję serdecznie.